Nygusek, dlaczego nie ma już testów płyt głównych pokroju, jak były przeprowadzane na B550? Słuchaj, nie ma, bo no nie wiem w sumie dlaczego nie ma. <laughs> Wasze pytania, moje odpowiedzi. Czas rozpocząć odcinek Spytaj o sprzęt. I jedziemy z pierwszym pytaniem. Einher, jakiego telefonu używasz jako daily i dlaczego? Takie pytanie rozgrzewkowe. Używam Oppo X5 Pro, z którego jestem absolutnie niezadowolony, bo po 12 miesiącach działania akumulator wytrzymuje mi góra 4-5 godzin przy intensywnym działaniu, a 8 przy takim lekkim. No to jest dramat, biorąc pod uwagę krótki okres eksploatacji tego urządzenia. Poza tym zdjęcia robi fajne, tak samo jak i wideo, ale z tego akumulatora to już powstają memy. Ludzie się ze mnie śmieją, znajomi, że ciągle jadę na oparach baterii. Szperek Kuchar. Co sądzisz o współpracy AMD i Intela w sprawie rozwijania architektury x86? Pozwól, że odpowiem na to pytanie i potem przejdę do kolejnych. Wydaje mi się, że doszliśmy do ściany. Patrzę oczywiście tylko na wycinek rynku x86, nie mówię o procesorach EPYC, o rozwiązaniach serwerowych, natomiast biorąc pod uwagę rozwiązania konsumenckie, to Zen 5 prezentuje właśnie to, o czym jest mowa, gdzie producenci po prostu muszą stanowić jedność albo obmyślić nowy plan na x86 w obliczu ARM-ów, w obliczu rosnącej pozycji Qualcomma i zapędów NVIDII w kontekście właśnie samych ARM-ów i możliwości produkcji procesorów w komitywie z Qualcommem. Jest to na pewno duży problem dla Intela i AMD, bo biorąc pod uwagę nawet samego Zena 5, to zobaczcie, że Zen 5 w obszarze, czy w 90% obszarów nie zmienił zanadto wydajności względem Zena 4. Ten wzrost wydajności był absolutnie najniższy z wszystkich generacji Zen, z każdego przejścia z gen na gen i tylko w obszarze instrukcji AVX 512 doczekaliśmy się solidnych wzrostów, natomiast pomijam już fakt, że te instrukcje są wykorzystywane przez naprawdę niewielką część dzisiejszych aplikacji, a na pewno już nie w takim użytkowaniu konsumenckim. To jest taka moja ocena rynku, oczywiście tylko pewnego wycinku i takie moje spostrzeżenie, co prezentują najnowsze architektury, pomimo zejścia z procesem technologicznym, pomimo usprawnień, pomimo dużych zmian w architekturze, nie widać przełożenia na wyniki, nie widać odejścia wydajnościowego nowych architektur. Także ta współpraca absolutnie mnie nie dziwi, szczególnie biorąc pod uwagę to, w jakich tarapatach jest Intel jako całokształt, bo tam naprawdę dzieją się złe rzeczy w wielu obszarach i wydaje mi się, że AMD dzisiaj na wielu, wielu rynkach po prostu ma mocniejszą pozycję, pomimo oczywiście wielu lat dominacji Intela. Co sądzisz o plotkach odnośnie wsparcia tylko jednej generacji procesorów Intela na nowym sokecie? Taka jest plotka. Intel na razie, z tego co wiem, nie chce się do tego odnosić, ale cóż, wygląda na to, że może ona mieć sporo wspólnego z prawdą. Czy nowe karty Intela zaliczą lepszy start, jak to było w przypadku ich poprzedników?
Biorąc pod uwagę testy Lunar Lake'ów, ja byłem nawet dosyć zaskoczony wydajnością nowych iGPU Intela, aczkolwiek podchodzę do tego jeszcze w sceptyczny sposób, bo wydaje mi się, że i tak w dzisiejszych czasach dużą rolę odgrywa cena. Jeżeli nawet te produkty będą wypadały całkiem sensownie, no to cena będzie grała główną rolę w kontekście popularności tych kart graficznych. Oczywiście mam jakieś swoje przewidywania, natomiast też nie uważam, żeby Intel wbił się na rynek i nagle przerwał hegemonię AMD i Nvidia, czy w ogóle Nvidia, tak, no bo AMD cały czas zajmuje niewielką część rynku, z tego co wiem 1/4, jeżeli chodzi o konsumenckie karty graficzne. Jedziemy dalej. Kiedy wymienisz swojego 13900K na Arrow Lake'a? No wiesz, nowy Apex też jest biały. Nie zamierzam <laughs> wymieniać na razie procesora na 15. generację Intela czy serię 200S. Dlaczego? Ponieważ muszę się nacieszyć jeszcze tym komputerem, czy samym procesorem, który będzie ustawiony bardzo ładnie. Na razie lata sobie na 253 W na tym limicie PL1 i PL2 w trybie Extreme, czy profilu Extreme. Wyobraźcie sobie, że po dwóch awariach USB na Apexie, no muszę się tą płytą i tym komputerem nacieszyć, zacząć na nim w końcu działać, bo na razie miałem z nim same problemy, co nie było do końca winą procesora, a po prostu zabaw na LN2 z płytą główną. Płyta była wcześniej używana do ostrego podkręcania na azocie, no i pewnie USB troszkę po tym wszystkim dostało, a konkretnie magistrala. Von Barrel, drogi Liptonie, ojeny, 6 pytań, no dobra, postaram się na nie szybko odpowiedzieć. Przyszłość komputerów twoim okiem, czy naprawdę jest coś, co może nas jeszcze zaskoczyć, co powinno lub mogłoby się zmienić, by odnowić, ulepszyć, udoskonalić rynek komputerów? Nie. Ja będę absolutnym realistą w tym obszarze i odpowiem Ci na to w ten sposób, że nie widzę na razie przesłanek, żeby rynek miał się zmienić. Wydaje mi się, biorąc pod uwagę też moje tutaj wskaźniki, że rynek się kurczy, że perspektywa desktopów jest raczej pesymistyczna, pomimo tych wszystkich informacji o rosnącym udziale użytkowników Steama, o coraz większej liczbie graczy online i tak dalej, i tak dalej. Moje wskaźniki pokazują zupełnie coś innego. Te dane, do których mam dostęp, nawet biorąc pod uwagę sprzedaż komputerów, to nie jest na pewno pozytywne w kontekście ogólnie całego rynku komputerowego, bo to też będzie miało swoje odbicie po stronie gier komputerowych i rozwoju samego sprzętu komputerowego. Oczywiście to jest jakby kamyczek do ogródka wszystkich producentów, czy układów, oczywiście cen, które rok do roku rosną w zastraszającym tempie. O tym mówiłem już w niejednym odcinku, także wydaje mi się, że jest to dobry materiał znowu do nakręcenia, może na rok 2025, żebyśmy sobie to prześledzili i jakąś taką jedną klarowną tezę do tego podstawili. Jakieś plany na 2025? Na razie nie mam żadnych planów, planuję swoją pracę z miesiąca na miesiąc, tak samo jak testy, premiery.
Dowiaduję się o nich raczej na 2 tygodnie przed. Oczywiście są wcześniej jakieś przesłanki, ale wydaje mi się, że rok 2025 będzie rokiem testów kart graficznych. Na całe szczęście, bo te testy lubię. Czy patrząc z perspektywy czasu zrobiłbyś coś inaczej? Poszedł w innym kierunku w swojej karierze? Czy żałujesz jakiejś decyzji? Nie, wiesz co, ja niczego nie żałuję. Zawsze mówię, że podejmowałem raczej dobre wybory. Życie jest pewną ścieżką szczęścia, losów, pecha. No, co ja mogę powiedzieć więcej? Cieszę się, że jestem w tym miejscu, w którym jestem. Mogło się to potoczyć w zupełnie inny sposób. Cieszę się swoją pracą, swoim hobby i mam nadzieję, że tak będzie to wyglądało dalej. Chociaż mam swoje pomysły na kolejne miesiące. Pomimo, że planuję, wcześniej powiedziałem, planuję wszystko z miesiąca na miesiąc, to jakieś tam marzenia cały czas się tlą w głowie. Gdybyś miał wolne 3 tygodnie tylko i wyłącznie dla siebie, to jak byś je spędził? Innymi słowy, jakie zainteresowania poza komputerami, co lubisz robić w wolnym czasie? Wiesz co, stwierdziłem tak, że pierwszy tydzień spędziłbym z żoną na wsi na jakichś koniach, drugi tydzień spędziłbym z synem i z żoną na wakacjach, a trzeci tydzień poświęciłbym zajęciom domowym, to znaczy naprawą, malowaniem drewna, domku <laughs> narzędziowego i tym takim no po prostu takim normalnym czynnościom, słuchajcie, bo tego czasu na takie właśnie zwykłe rzeczy naprawdę bardzo mocno brakuje. Wydaje mi się, że po 30 ten czas płynie jeszcze szybciej niż przed 30. Także szanujcie czas, szanujcie swoje lata młodości. Czy teraz jest dobry czas na sprzedaż zestawu? Kiedy jest najlepszy czas na kupno nowego? Wydaje mi się, że najlepszy czas jest wtedy, kiedy mijają te wszystkie promocje <laughs> Black Friday'owe, kiedy ceny rosły przez cały październik, przez cały listopad i nagle boom, mamy święta, mamy tą wysoką sprzedaż i faktycznie tego sprzętu jest sporo, natomiast jego ceny nie są specjalnie atrakcyjne. Także ja stwierdzam, że dużo lepiej jest kupić sprzęt, tak samo zresztą jak ciuchy, na początku stycznia, gdzieś w lutym. Wtedy faktycznie to wszystko się normuje. Natomiast w ogóle ceny sprzętu komputerowego bardzo mocno zależą od tego, jak wygląda kurs dolara. I może się okazać, że ten kurs dolara po świętach wystrzeli powyżej czwórki i za chwilę te ceny zmienią się na in minus. Na razie wszystko mamy na starych dostawach w dolarze 3,85. W związku z tym sprzęt jest relatywnie tani. Więc moim zdaniem dzisiaj warto go kupić, chociaż jak patrzymy po cenie 7800 X3D, to niespecjalnie jest to sensowne. Jeszcze 2-3 miesiące temu kosztował dużo mniej. Czy planujesz wypuścić swojego gotowca jednak w wersji budżetowej i nie opłacałoby Ci się to bardziej niż w ostatnio opublikowanej wersji limitowanej? Tak, będą komputery budżetowe, PC by TechLipton, pracujemy już nad kolejnym. Myślę, że na początku listopada będzie jego premiera. Mogę Wam zdradzić, że planuję wydać komputer za 3000 z małym hakiem, więc będzie to ciekawa jednostka, naprawdę sensownie złożona, tania, warta zakupu. Tylko takie będę produkował. Dlaczego mówisz PCI Express 4.0? Czy nie szkoda życia na wymawianie tej kropki? To jest taka kropka nienawiści. <laughs> Nie wiem, nie zastanawiałem się nad tym. Czasami mam takie dziwne naleciałości, z których nie jestem zadowolony.
X-Flashu, co sądzisz o swoim występie w 1 z 5? Czy weźmiesz się kiedyś na kanale za Zion i ogółem segment podzespołów używanych? No występ był taki sobie, nie awansowałem do finału, więc nie jestem specjalnie zadowolony, a walczyłem gdzieś tam ostro z Bandit Power. Czy wezmę się za Zion? Nie, słuchaj, zostawiam Ziony innym osobom. Wiemy, którym. Michał, pozdrawiam cię, wróć do Xeonów, rób to, co robiłeś kiedyś, robiłeś to dobrze. Oj, Mat. RTX 5090 będzie stosowany wyłącznie do celów profesjonalnych. Twoja opinia? No gdzież tam. Wiesz, to, że 4090 jest przebranym Titanem, to, że 5090 też pewnie nim będzie, nie oznacza, że jest to karta tylko do zastosowań profesjonalnych. Nazwałbym raczej do półprofesjonalnych tę kartę, ale w głównej mierze dalej będą kupować ją gracze. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Jeżeli chodzi o absolutną taką moc w 4K z RT, to wydaje mi się, że będzie to fajna propozycja, oczywiście kosztująca swoje pieniądze. Skaza. Czy opłaca się kupić R7 7800X3D, czy czekać na nowszą generację procesorów z końcówką X3D? Jakie jest Twoje zdanie w tym temacie? Na pewno nowe procesory X3D będą solidnie wycenione, co do tego nie ma dwóch zdań. Wydaje mi się, że ta podwyżka 7800X3D ma na celu nie wywołać szoku cenowego serią 9000 X3D, aczkolwiek dalej uważam, że 7800 X3D będzie lepszym wyborem, ponieważ ten wzrost wydajności zapewniany przez 9000 X3D będzie liczony w góra 10%, a raczej to będą przyrosty sięgające 8-7%. Więc ta cena też musiałaby być w okolicach starej generacji, żeby to miało jakiś sens. Takie jest moje zdanie. Czy warto kupić dzisiaj 7800 X3D? No jeżeli ktoś się obawia Intela, to owszem, natomiast taki i5 14600KF fajnie skonfigurowany jest moim zdaniem dzisiaj dużo ciekawszą propozycją, ale trzeba zdawać sobie sprawę z update'ów BIOSów, trzeba zadbać trochę o ten procesor, żeby on funkcjonował tak jak należy. A do tego trzeba mieć odpowiednią wiedzę lub korzystać z poradników, więc nie polecam tego rozwiązania każdemu i też w polecanych raczej odradzam wybór jeszcze tego procesora dla osób, które mają niedzielne podejście do komputerów. Agrabelek. Czy mógłbyś wytłumaczyć, bo wielokrotnie kłóciłem się z ludźmi, że zalecana moc zasilacza np. 700 W na stronie producenta karty lub sklepu to nie jest pobór prądu karty graficznej. Takie osoby kupują jeszcze mocniejszy zasilacz, bo skoro karta pobiera 750 W, to biorą np. 1000 W. Dodam, że chodziło o takie karty jak RTX 4060, 4070. Pozdrawiam. No, informuję Was zgodnie z tą wiadomością, że tak nie jest, że jest to sugerowana moc znamionowa zasilacza, a nie realny pobór energii przez kartę graficzną. To jest mylące, ale uważam, że trzeba się wczytać, żeby zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi.
Ninja. Czy uważasz, że stagnacja na rynku, jeżeli chodzi o wydajność nowych komponentów, powoduje, że dużo ludzi nie ma powodu, aby ulepszać swój sprzęt, przez co firmy wkładają mniej zasobów w pomniejszający się rynek komputerów osobistych i cykl sam się pogarsza? Czy widzisz na horyzoncie jakikolwiek przełom technologiczny, który by przerwał tą passę coraz mniejszych postępów? Owszem, wydajcie GTA 6 <laughs> i za chwilę się okaże, że 3/4 osób wymienia swój sprzęt komputerowy, żeby pograć w tę grę. Ja się śmieję oczywiście z tego, natomiast wiem, co spowodował Wiedźmin 3 Dziki Gon i co spowodował GTA 5 w kontekście sprzętu komputerowego, jaki był szał wtedy na rynku komputerów, co zrobiła premiera RTX 2060. Wtedy ten licznik po prostu bił rekordy sprzedaży sprzętu komputerowego. Aczkolwiek uważam, że tkwimy w takim marazmie igrowym. To jest trochę jak z serialami, wydaje mi się. To znaczy, że jest mało ciekawych produkcji, mało takich gier, które faktycznie wstrząsnęłyby całym rynkiem komputerów. Poza tym dołóżmy do tego popularność rynku gier mobilnych, naprawdę dobrą odsłonę konsol nowej generacji i wszystko jakby skupia się w obszarze tego, co faktycznie dany gracz potrzebuje. To znaczy, jaki komputer, jaki sprzęt zapewnia mu solidne przyspieszenie. Bo w dużej mierze możesz spotkać się z osobą, która cały czas użytkuje RTX 2060 i ta karta pod pewnymi względami wystarcza mu do grania we wszystkie możliwe tytuły. A jest to karta sprzed ładnych kilku lat. Ba, jeszcze często działa na monitorze 60 Hz, gdzie powiedzmy sobie ten przyrost klatek nie ma aż tak dużego znaczenia względem monitorów o wyższym odświeżaniu. Więc to jest jakby splot wielu czynników i dlatego też ten marazm trwa. Wydaje mi się, że producenci po pierwsze przespali erę monitorów 2K. Nie było dobrej kampanii informacyjnej o tym, co te monitory mogą dawać powyżej 30 cali, jak mogą wpływać na jakość obrazu, na jakość odbioru rozgrywki. I gdzieś takim trochę tkwimy marazmie, jak mówię, który trwa, trwa, trwa i będzie pewnie trwał jeszcze do czasu naprawdę wydania solidnych produkcji growych, bo one wydaje mi się, że w dużej mierze napędzają zakupy sprzętowe. No bo po co masz kupować nowy sprzęt, jeżeli obecne gry są w takim stanie, jakim są? No nie wiem, może źle na to patrzę, może to jest takie prozaiczne spojrzenie, bardzo proste, ale gdzieś obserwuję ten rynek od 15 lat i właśnie mam wrażenie, że to gry, mocne tytuły napędzają sprzedaż komputerów. I też widzę, jak osoby do mnie piszą, z jakimi potrzebami. Często nawet nie wiedzą, po co mają zmieniać sprzęt, no bo okazuje się, że grają w Diablo 4, grają w CS-a najczęściej, Fortnite'a i ich sprzęt daje sobie radę. Ba, najczęściej wymieniają sprzęt dlatego, że mają problem ze swoim obecnym sprzętem. Tak to wygląda. To są częstsze wymiany niż właśnie potrzeba wyższych FPS-ów czy lepszej płynności, ogólnie rzecz biorąc. Nygusek, dlaczego nie ma już testów płyt głównych pokroju, jak były przeprowadzane na B550? Słuchaj, nie ma, bo... No nie wiem w sumie, dlaczego nie ma. <laughs> Nie wiem, no.
Powinny być, ale zajmują tyle czasu, że wolę poświęcić czas innym projektom, innym rzeczom, szczerze mówiąc. A poza tym różnice pomiędzy płytami B550 są w sumie niewielkie. No poza tą płytą, którą testowałem ASRocka, tą tanią, poniżej 500 zł, gdzie sekcja sprawowała się tak sobie, no to w dużej mierze masz płyty, które poradzą sobie z większością procesorów dostępnych na rynku, szczególnie już generacją 9000, która ma obliczone TDP. No i w tym wszystkim okazuje się, że jakby te testy nie mają większego sensu, no bo biorąc pod uwagę wyposażenie, czy powiedzmy, nie wiem, układy dźwiękowe, każdy może sobie to porównać na papierze, co potrzebuje, jakiej liczby portów, jakie konkretnie porty podłączenia, a poza tym te różnice są naprawdę niewielkie, tak? W kontekście czy działania, czy UEFI. Uważam, że szczególnie przy AMD jest to plug and play w wielu przypadkach. No ja tylko miałem problemy z Asusami na X670E, natomiast nowe BIOSy już to zmieniają. Takie jest moje zdanie odnośnie płyt głównych. Czy na przełomie 2024-2025 roku zaczyna się już realnie opłacać kupować płyty i pamięci DDR5? Chodzi mi o to, czy dopłata jest warta przyrostu mocy. No to zależy, jaki komputer kupujesz. Jeżeli jest to komputer za 4,5 tysiąca złotych, to ja uważam, że warto go łączyć z pamięcią DDR5, szczególnie że mówimy o AM5, która wymaga już instalacji takiego typu pamięci. <laughs> Więc wszystko zależy od budżetu. Czy wrócą ryże 5800 X3D? Wiesz co, dla miłośników platformy AM4 może byłaby to dobra informacja, <laughs> ale dla każdego innego, no nie, darujmy sobie już tego 5800 X3D. Ja uważam, że jest to fajny procesor, ale bez przesady. Idźmy już w nową generację, idźmy w AM5, dajmy sobie spokój z 5800 X3D. Jaki procesor pod AM5 aktualnie, a jaki do LGA 1700 w kwocie do 1500 zł? LGA 1700, nie wiem, czy i7 14700KF się w tym mieści, pewnie tak, biorąc pod uwagę ostatnie obniżki cenowe, więc na ten procesor stawiam. A AM5 7700 chyba w treju, okolicy 1000 zł, jak się nie mylę. Do lepszego chyba nie ma sensu dopłacać, szczególnie do serii 9000. No, jeszcze niedawno w tej cenie mogłeś zdobyć 7800 X3D. Absolutny król wydajności w grach komputerowych. Jak myślisz, kiedy w przystępniejszej cenie będzie można przesiąść się będzie na SSD na PCI generacji piątej? No wtedy, kiedy ich ceny będą odpowiadały lub będą nieco wyższe od PCI Express generacji czwartej. Bo dla większości użytkowników przyspieszenie genu piątego no nie ma większego znaczenia. Twoja opinia o rezygnacji NVIDIA ze złącza 12V HPWR i plan na zmianę na złącza 12V 2X6 przy jednoczesnym testowaniu tego samego złącza przez Intel i AMD. Dobra decyzja, poprawione złącze, które nie powoduje tylu problemów. Moim zdaniem powinno to tak wyglądać od samego początku, ale dobrze, że Nvidia posypała głowę popiołem.
a raczej zdecydowała się na to posunięcie ze zmianą złącza już w nowych produkcjach z dopiskiem Super. Skorpion, jak odniesiesz się do tych kalkulatorów bottlenecków w necie? Ja odnoszę wrażenie, że to wielka ściema obecnie. Dla przykładu i5 14400F z RTX 4060 według kalkulatora i5 jest zbyt słaba do tego GPU. Nagrałem o tym materiał. Wydaje mi się, że cały czas te kalkulatory nie są specjalnie pomocne użytkownikom, a ten przykład, o którym wspominasz, no jest tego dobitnym dowodem. Nie ma sensu się tym posiłkować, lepiej patrzeć na testy PC-ów w sieci, na same testy kart graficznych czy procesorów i w ten sposób dobierać i szukać tego balansu pomiędzy CPU i GPU. Gumer, czy w przyszłości doczekamy się PC-ta by TechLipton w cenach około 6000 zł? Tak, doczekacie się. Natomiast wydaje mi się, że już z nową generacją kart graficznych Nvidia albo AMD na razie nie planujemy wykraczać poza ten budżet 5000 zł. Patryk, jak tam Intel Arc na tle obecnej konkurencji? No to zobacz sobie film na kanale XCOM, gdzie testowałem najtańsze karty graficzne do 1000, jak się nie mylę, 300 zł. No i tam Arc nie popisał się, delikatnie mówiąc, A750. Ultrason, kiedy będzie i w jakiej cenie 5070 Ti 16 GB? Poczekaj, wróżę z fusów, nie mam pojęcia. Nie no, rozbrajają mnie takie pytania. Wydaje mi się, że 5070 Ti, no to jeszcze trochę czasu upłynie, zanim tę kartę zobaczymy. A o VRAMie tych kart lepiej nie rozmawiajmy, bo tam będą jeszcze niespodzianki. 16 GB, no tak. Tu mówisz chyba o 5080 przebranej <laughs> na 5070 Ti. <laughs> Patryk Niewiadomski. Jak obecnie wygląda sytuacja z 14 generacją, brać czy nie? Ja do tego się już wielokrotnie odnosiłem. Jeżeli jesteś osobą, która zaufa po raz kolejny Intelowi, owszem. <laughs> A tak na serio, jeżeli czujesz się na siłach z konfiguracją tego procesora, uważam, że nie ma specjalnego powodu, by go odradzać. To znaczy warto go kupić. Aczkolwiek trzeba zdawać sobie sprawę z ustawień, z konfiguracji, żeby go tak skonfigurować, żeby od nowości on działał poprawnie i żeby nie było z nim problemów w późniejszym czasie. Chociaż ta pięcioletnia gwarancja przedłużona jest na pewno atrakcyjna z punktu widzenia użytkowania samego procesora. Paweł Walczak. Czy Ryzeny na AM4 będą tak samo legendarne w gotowcach z OLX Allegro jak Intele trzeciej i czwartej generacji? Jak myślisz? Biorąc pod uwagę sprzedaż AM4, samych Ryzenów 5000, 2000, 3000, jestem zdania, że tak. Mogą być tak samo legendarne, ba już wiele ofert na OLX-ie jest z procesorami serii 1000 czy 2000. Uważam, że to będzie tylko rosło w czasie. Moi kochani, dziękuję Wam bardzo. To byłoby na tyle. Papa, mówi Lipton.